Czy to będzie dobry książkowy dzień? No jeżeli trzymam w dłoni Kurzola, to wiadomo, że to będzie fantastyczny dzień. To jest książka hybryda, czyli komiks, ale połączony też z treścią. Wiem, że kochacie Kurzola. To już jest trzecia część, duet Boguś Janiszewski i Nikola Kucharska, która rysuje nam te wszystkie postacie. No, nie trzeba chyba więcej mówić, bo to jest brawurowa sytuacja edukacyjna, czyli po pierwsze przygoda, po drugie, no właśnie dowiadujemy się różnych rzeczy o naszym ciele, o tym, jak funkcjonuje nasz mózg. W tym akurat przypadku ten tytuł, czyli Kto ukradł pamięć, to jest opowieść, gdzie jest też dodatkowa bohaterka Agata, czyli siostra Antka, i to jest właśnie ona. I jeżeli macie dzieci, które lubią siedzieć przy telefonach, przy ekranach, wiadomo, w pewnym momencie każdy lubi, my też lubimy, to to jest książka, która pokaże im, co się dzieje z naszym mózgiem i z naszym organizmem, jeżeli przedawkujemy tę miłość do telefonów. Zaglądamy. Nazywam się Anna Jankowska, jestem pedagogzką, tworzę blog Aktywne Czytanie, książki dla dzieci i młodzieży. To jest też podcast, jest też podcast nie tylko dla mam, gdzie rozmawiamy o wychowaniu wspierającym. I między innymi właśnie o uzależnieniach od nowoczesnych technologii, od ekranów ogólnie mówiąc, bardzo dużo też tam gadamy, więc cieszę się, że Boguś Janiszewski podjął ten temat. Nie wiem, czy w ogóle znacie Kurzola, to jest cała seria pod patronatem aktywnego czytania. Kurzol to jest właśnie taki kurz, taki kłębek kurzu, stworek, który przybył pewnego dnia do domu Antka. To jest Antek. W poprzednich częściach dowiedzieliśmy się sporo o tym, skąd się w ogóle ten Kurzol wziął. I podejmowaliśmy również dwa ważne tematy, bo o tym, jak istotny w naszym życiu jest sen, jak on wpływa na nasz organizm, ale też jest o strachu, o lęku, taka część, która pomaga zrozumieć, co się dzieje, kiedy stres wkracza do naszego życia. I teraz właśnie to. Przyznacie, że to są bardzo ważne, takie współcześnie pokazane tematy. I w tamtych częściach mamy Kurzola i Antka, a tutaj już jest też właśnie ta trzecia bohaterka, czyli starsza siostra irytująca Agata, która do tej pory nie wiedziała o Kurzolu, ale bach, dowiedziała się zupełnie przypadkiem i właśnie zaczyna nagrywać wszystko, bo ona, wiecie, pokazuje całe swoje życie w internecie i bardzo jej zależy na filmikach, na nagrywaniu. I właśnie nagrywa, jak Kurzol sobie próbuje tutaj spokojnie żyć w swoim mieszkaniu. Jest nim zadziwiona, jest nim zafascynowana. No i oczywiście, że mam takie poczucie, jaki to byłby super content, gdybym opowiedziała i pokazała właśnie Kurzola na, w swoich mediach społecznościowych, więc robi wszystko bez zgody zainteresowanego, żeby to właśnie osiągnąć i wywiązuje się między nimi sprzeczka, no bo no kto by chciał być nagrywany bez swojej zgody? Nie powinno tak być. I przez tę sprzeczkę, tutaj już widzicie, magiczna klepka wchodzi do akcji, szast, prast i oni znajdują się w organizmie, tym razem Agaty, który jest totalnie zapchany wiadomościami z internetu, tym wszystkim, co do nas spływa i jeżeli nie organizujemy sobie naszego czasu w sposób odpowiedni, mam na myśli czas przed ekranem, no to tak naprawdę nasza pamięć może być totalnie zapchana. Tutaj też dzieci podróżujące razem z Kurzolem i z rodzeństwem po tym ciele Agaty dowiedzą się oczywiście, co jak działa, co wpływa na to, że my po prostu jesteśmy często uzależnieni od tych informacji i tych kopów dopaminy. I to wszystko tutaj jest. Jeżeli orientujecie się, jak to wyglądało w poprzednich częściach, to tak, te wszystkie stworki, które tutaj poznajemy, to są właśnie rzeczy, które żyją w naszym organizmie, a jednocześnie są to właśnie informacje edukacyjne, takie ożywione postacie, które czasem są miłe, czasem niemiłe. No i jak już się okazało, że Agata jest totalnie, w zasadzie pamięć Agaty jest totalnie zawalona tymi właśnie wszystkimi śmieciami, nazwijmy to tak, to jej brat próbuje pomóc Agacie, ale też wpada w szpony pewnych trzech babeczek, które uzależniać bardzo dobrze potrafią. Jeżeli nam jest miło, jeżeli co chwilę dostajemy jakieś fajne bodźce do naszego mózgu, które sprawiają, że chcemy tutaj zostać, chcemy tutaj być i chcemy robić wszystko, co nam każą, żeby tylko było nam tak miło, no to wiadomo, że to nie jest dobra droga. Jak sobie nasi przyjaciele poradzą, to już oczywiście zostawiam Wam do przeczytania. Oni dostaną taką pomocną dłoń od pewnego profesora, bo to tak właśnie jest, że trzeba czasami kogoś z boku, kogoś, kto się trochę lepiej od nas na tym zna, żeby nam to wszystko powiedział. Jeżeli myślicie, że jak oni wrócą już do swojego prawdziwego życia, czyli wyjdą z tego organizmu magicznym sposobem i no właśnie wrócą do rzeczywistości, to Agata będzie zadowolona, że nagle się okazało, że nie może korzystać aż tak dużo z telefonu, w zasadzie nie powinna i z, siedzieć tak dużo w internecie, no to nie będzie zadowolona. I bardzo mi się to podoba, że to zostało właśnie tak pokazane, bo jak rozmawiamy z naszymi dziećmi, którym no właśnie wyjaśniamy te wszystkie sytuacje, to pierwsze co widać, to to, że je, nie są zadowolone z tego, że na przykład mają ograniczony czas albo mają odłożyć ten telefon. I tutaj właśnie znajdziemy argumenty, które pokażą naszym dzieciom, my nawet nie będziemy musieli się zbytnio wysilać, pokażą naszym dzieciom po przeczytaniu tej książki, dlaczego to jest ważne, żeby tej pamięci nie zapychać. A na końcu, jak zawsze, mamy wszystkich bohaterów i mamy taką zajawkę, co się wydarzy w kolejnym tomie. To co? Czytamy?